Wibroakustyczne urządzenie Vitafon zostało wynalezione w 1994 roku przez rosyjskiego uczonego Fiodorowa. Urządzenie szybko zdobyło popularność nie tylko w Rosji, ale również w Austrii, Holandii, Serbii, na Ukrainie, Litwie i wielu innych państwach. Na świecie jest już ponad 3 miliony użytkowników korzystających z różnych modeli urządzenia Vitafon. Urządzenia serii Vitafon są urządzeniami medycznymi klasy 2A, przeznaczonymi do użytku zarówno w placówkach medycznych, jak i samodzielnie przez pacjenta w warunkach domowych. Urządzenia posiadają europejski certyfikat CE otrzymany na podstawie ponad 30 prac naukowych oraz badań. Uprawnieni pacjenci, kupując Vitafon, mogą dokonać odliczenia podatku w rozliczeniu rocznym. Wysoka skuteczność urządzenia Vitafon jest potwierdzona obserwacjami znanych polskich lekarzy z Instytutu Reumatologii w Warszawie, Uniwersytetu Medycznego w Łodzi, Polskiego Towarzystwa Fizjoterapii i wielu innych instytucji medycznych.
Jak działa Vitafon? Zasada jego działania jest dosyć prosta. Urządzenie Vitafon oddziałuje na organizm przy pomocy mikrowibracji, których parametry zgodne są z fizjologicznymi mikrowibracjami zdrowego organizmu. Dzięki temu w zaatakowanym chorobą obszarze znacznie zwiększa się przepływ krwi i limfy, powoduje znaczne zmniejszenie lub całkowite ustąpienie bólu, obrzęków i stanów zapalnych oraz podniesienie odporności organizmu. Polepsza się ogólny stan zdrowia pacjenta, zwiększa poziom sił witalnych organizmu, co w konsekwencji prowadzi do ustąpienia wielu chorób. Zalety Vitafonu to małe gabaryty, prosta obsługa, niezawodne działanie, wysoka skuteczność, bezpieczeństwo terapii, brak skutków ubocznych oraz niska cena. Naturalność i delikatność procedur pozwala stosować urządzenie zarówno u noworodków, dzieci, dorosłych, jak i osób w podeszłym wieku. Na pierwszy rzut oka urządzenie wibroakustyczne Vitafon wygląda bardzo skromnie, tym niemniej jest to bardzo efektywne, profesjonalne urządzenie medyczne. Dzięki zastosowaniu odpowiednich programów dostosowanych do określonych jednostek chorobowych, pacjent nie musi posiadać specjalistycznej wiedzy fizjoterapeutycznej przy jego stosowaniu. Zabiegi wykonywane przy pomocy urządzenia Vitafon nazywane są fonowaniem. Wiedza medyczna oraz wieloletnie doświadczenie zdobyte w warunkach szpitalnych pozwoliło określić optymalne punkty fonowania. Są nimi nie tylko obszary objęte chorobą, ale również nerki, wątroba i kręgosłup. W przypadku wrażliwości uczuleniowej na lekarstwa terapia Vitafonem jest często jedynym sposobem na wyleczenie dolegliwości.
Dostępnych jest kilka modeli urządzenia. Najpopularniejszy jest Vitafon T. Najprostszy model posiadający tylko jedną parę słuchawek wibroakustycznych.
Vitafon Active posiada dwie pary słuchawek o różnej mocy. Zasilany jest z akumulatora lub poprzez podłączenie do sieci elektrycznej. Najbardziej profesjonalnym modelem jest Vitafon 2, który posiada 14 par słuchawek o różnej mocy, z czego 8 wbudowanych jest w materac o długości kręgosłupa. Posiada również promiennik podczerwieni. Dla optymalnego docisku słuchawek do ciała stosuje się specjalne opaski.
Terapia za pomocą urządzenia Vitafon oddziałuje na przyczyny wielu chorób, poprawia funkcję nerek i wątroby, likwiduje ból, wzmacnia działanie leków i przyspiesza proces powrotu do zdrowia. Właśnie dlatego stanowi ona prostą, tanią i efektywną metodę fizjoterapii, pozwalając leczyć się samodzielnie w warunkach domowych.